Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj schabowy. Schabowy nadziewany farszem pieczarkowo-cebulowym. Taki pyszniusieńki, chrupiący z wierzchu i delikatny, wręcz rozpływający się w ustach w środku. Idealna propozycja na niedzielny obiad do tłuczonych ziemniaków i surówki z kiszonej kapusty na przykład. A więc zaczynamy. Najpierw kroję cebulę. Cebuli nie musimy kroić drobno, ponieważ ona za chwileczkę e, zmięknie, zeszkli się i będzie idealnie współgrała z pieczarkami. I jeszcze tak przesiekam delikatnie po całości. Dobra, na patelnię teraz wrzucę masło. Będę używał takiej głębszej patelni. I możemy wrzucać od razu cebulę. Jej wydaje się dużo, ale ona za chwileczkę się wysmaży. I wcale jej dużo nie będzie. Jak widzicie, pieczarki nie są zbyt piękne, zbyt bardzo białe, więc idealnie nadają się na tego typu farsz. Mamy trochę czasu. Cebula musi się dobrze zeszklić, więc spokojnie możemy kroić pieczarki. Bez pośpiechu i marnowania zbędnego czasu. Sprawdźmy, co dzieje się z cebulą. Jak już cebula jest lekko zeszklona, wcieram trzy ząbki czosnku. Czosnek mam wtarty, delikatnie go przemieszam. Zobaczcie, jaka cebula zrobiła się taka na wpół kremowa. I właśnie o to chodzi. I teraz dodaję pieczarki. Pieczarki i cebulę będę trzymał tak długo na patelni, aż odparuje płyn, który za chwileczkę będzie się tutaj zbierał z pieczarek. Yy, dorzucę teraz trochę tymianku. Pieczarki i cebula uwielbiają tymianek. Ja zresztą też. Jak widzicie, soli na, na tą chwilę nie daję. Dodam tylko trochę pieprzu.
Gotowe. Tymianek jest dodany, przemieszam. Ależ pachnie. I teraz dam trochę świeżo roztartego, czarnego pieprzu. Farsz posolę na sam koniec. To nam niech się podsmaża, a my w tym czasie przygotujemy mięso. Mam tutaj kawałek schabu i teraz kroimy takie kotlety, żeby było co rozbijać. Nie za cienko. Kotlety musimy rozbić. Robimy coś takiego. Rozbijamy dość cienko. Mięso rozbite. Płyn z pieczarek również odparował. One już zaczynają teraz się fajnie rumienić. I to jest czas, żeby je posolić. I dorzucam łyżkę bułki tartej. Wyłączam i farsz jest gotowy, więc możemy działać dalej z kotletami. Rozbite mięso rozkładam na desce. Przyprawiam solą, pieprzem i czerwoną słodką papryką. W miseczce mam żółty ser. To jest gouda pomieszana z takimi kosteczkami mozzarelli. Yy, takie resztki, które miałem w lodówce. I wykładamy mniej więcej w tym miejscu. Sera nie musimy dawać zbyt dużo, a nawet jeżeli ktoś nie lubi, to możemy ten krok pominąć. I teraz dodajemy farsz. Farsz zużyty, więc teraz zakładamy kotlety. Robimy coś takiego. I tłuczkiem delikatnie sklepujemy brzegi.
Następnie możemy to po prostu tutaj założyć i kotlet gotowy. I każdego tak po brzegu klepiemy. I mięso mam przygotowane do panierowania. A więc teraz tak. Wbijam kilka jajek. Delikatnie je rozmącimy. Rozgrzeję już patelnię. Wkładamy do jajka, a następnie w bułkę tartą. O, robimy coś takiego. Prawda, że wygląda to fantastycznie? To dopiero będzie wyglądało, jak to się usmaży. Kotlety możemy delikatnie tak przypłaszczyć. Smażymy na małym ogniu. Po kilku minutach możemy kotlety odwrócić. Pamiętajmy, żeby się nie spieszyć. One muszą delikatnie się smażyć, dochodzić, bo wtedy e, ser w środku się dobrze roztopi. No i wszystko będzie idealnie e, dosmażone. Pierwsze trzy są już usmażone, ostatnie dwa się smażą. E, wyszło mi pięć takich kotletów z tej porcji, którą podałem. A więc sprawdźmy, jak one prezentują się po przekrojeniu. Spójrzcie tylko. Takie cudo. Dużo pieczarek przede wszystkim. Cienko rozbite mięso. To jest sukces takich właśnie kotletów, bo ja wiem, wiele osób może dać tylko troszeczkę tego farszu, zamknąć mięsem, też będzie ok, ale ja lubię, jak jest dużo pieczarek. Zobaczcie. Wszystko jest soczyste. No i oczywiście musimy spróbować, prawda? No co ja wam będę mówił? Hmm.
Ten aromat, ten smak pieczarek z cebulą, trochę czosnku, tymianku. I to wszystko tak lekko powiązane żółtym serem i zawinięte w schabowego. Najsmaczniejsze są te potrawy, które po brodzie ciekną. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. Wow.